Może nie wygląda, ale właśnie wylądowałem w Azji. Pozdrawiam Was wszystkich z Istambułu. Dzisiejszy dzień nie należał do najlepszych. Po trzech godzinach masz bardzo dużo myśli. Może zmienić styl łapania. Batumi. A, mrozik. Eee. Centrum Kutaisi. Godzina dziewiąta, niedziela. Każdy, kto go bierze do ręki, mówi, że jestem wariat. Tam widać wyrzeźbione schodki. W końcu je odkopano. Bo niekiedy trzeba się bardzo dobrze przyjrzeć i widać gdzie, co, jak. Najlepiej kto tu mieszka. No niestety, ale nie odezwał się już. W tym kraju nie jest zbyt łatwo z couchsurfingiem. Mam tutaj gościa w postaci wygłodzonego pieska. Serce mi się kraje normalnie i no i ostatnie kaczaburi jakie mam. Tu mamy pozostałości jakiegoś muru. Hugo Boss, najlepsze sklepy, McDonald's. Ale że jeżdżę na biedaka, to muszę nie dość, że drałować pod górę, to jeszcze swoją łupinkę, moje mieszkanie na plecach też.
Kwestia kasy, to kwestia wyzwań.
Koliński, co ty wyprawiasz? Zwariowałeś chyba. Nie dasz rady. Nie marnuj czasu, tylko schodź. No i dojechałem do Tbilisi z moim stopem. Teraz będę pomagał tutaj coś.
Kolega musiał Arbeit.
Tak.
Za naszych dziełuszki.
Za nasze dziewuszki. Dobry towar.
Oj, oj.
Za dziewuszki. W sumie nawet nie wiem, gdzie jestem. Eee, biorąc pod uwagę poranną lampę, troszkę mnie suszy. Ale zważywszy, że ja zacząłem wczoraj pod ruską granicą, to i tak i tak mi idzie nieźle. No i tak jak myślałem, wysadzili mnie gdzieś w pizdu. Nie wiem co dalej. Po godzinnym łapaniu stopa skapitulowałem.
Что вы ищете?
Ja z Polski. E, ja youtuber.
А бронь у вас есть?
Broń?
Да.
Nie. Ja broń, ja z Polski. U nas pokój, u nas nie ma bum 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 bum.